Trening sportów walki jest bardzo, bardzo wymagający. Zawiera w sobie najtrudniejsze elementy, które są w sporcie. Trzeba być bardzo dobrze przygotowanym fizycznie, trzeba bardzo dbać o dietę, trzeba się nie poddawać za łatwo i trzeba umieć się konfrontować z innymi na zawodach. Sportami walki zainteresowałem się kilkanaście lat temu. Zaczynałem od uprawiania boksu tajskiego w pierwszym klubie boksu tajskiego, który powstał w Polsce u Piotra Kowalczyka. Później przeniosłem się troszeczkę do M M A i tam zaliczyłem kilka startów, biłem się parę razy w klatce. Poznałem brazylijskie jiu-jitsu i submission fighting. Zrozumiałem, że nie ma jakby wolnostylowej walki, czyli tej walki M M A bez dobrej gry parterowej. Obecnie koncentruję się głównie na doskonaleniu siebie w, w brazylijskim jiu-jitsu i też na startach w brazylijskim jiu-jitsu, gdzie staram się uczestniczyć w jakichś największych ogólnopolskich imprezach z tej dyscypliny. Jeżeli chodzi o boks tajski, to trenuję inne osoby, prowadzę zajęcia grupowe, indywidualne. Staram się organizować zawody, bardzo lubię dużo szkoleń, robię seminaria z osobami z całego świata. Jeżdżę do Tajlandii, tam biorę udział w zgrupowaniach, odwiedzam najlepsze kluby, najlepszych trenerów. Wciąż się staram rozwijać na tym poziomie trenerskim, przekazywać tą wiedzę swoim uczniom.
Tajski, nogę można złapać, można sobie trzymać. Na drugą stronę, fa, przechwycenie, otwieram sobie go tutaj. Mogę zapracować kolanem. Prowadzę klub, który się nazywa Akademia Gorila. Jest to jeden z największych klubów w Warszawie, jest obecny w wielu innych miastach Polski. Oprócz takich sukcesów frekwencyjno-komercyjnych, że trenuje nas naprawdę, naprawdę dużo osób, osiągamy dobre wyniki sportowe na arenie ogólnopolskiej i też ogólnoświatowej. W momencie, gdy decydujesz się na to, że uprawiasz sporty walki na poziomie wyczynowym, wszystko jest podporządkowane treningowi. Posiłki, regeneracja, określone godziny treningów, określone cykle treningowe, suplementacja. Większość osób, które ja znam, eksperymentuje ze swoją dietą. Tendencja jest raczej do tego, żeby ograniczać ilość mięsa w diecie niż zwiększać. Dostęp do diety roślinnej jest totalnie powszechny. Jakby. I w, i w formie cateringów, i w formie dostępnych półproduktów, i w formie knajp, które, które możesz odwiedzić. Również w restauracjach, w których jest serwowane mięso, jest bardzo dużo opcji roślinnych, opcji dla osób, które tego mięsa nie jedzą. Nie jest to nic trudnego. Jest dwudziesty pierwszy wiek i opcji jest milion. Wszystko zależy od tego, czy po prostu ty chcesz. Ja jestem trenerem, który nie je mięsa. W związku z tym nie dziwi mnie, że w klubie jest bardzo dużo osób, które tego mięsa nie jedzą. Sporty walki trenuję czternaście lat, mięsa nie jem rok dłużej.